Piotrek, ty masz jakiś dar, naprawdę. Mówi do mnie, szkoda, że tu nie ma, nawet chyba jest na nagraniu, szkoda, że tu nie ma jak yy, na K R K, że można testować. Także i nagle idziemy i buch, pani nas zaprasza na test. Przepraszam, będzie mi się plątał język teraz. <laughs> Jejku, ile tego wypiłam? Matko święta. Gdzie idziemy?
No tutaj zobaczymy do kościółka.
Dobrze, idziemy dalej. <laughs> Jak byliśmy testować alkohole, to byli też tam Polacy, chwilę po nas weszli i dałam pani wizytówkę, więc jeżeli oglądacie nas, to serdecznie pozdrawiamy.
To hymn chorwacki.
Bella ciao. Super.
Nie, to te skoki do wody. Dobry?
Dzień dobry.
Chcieliśmy się o tą linę dowiedzieć, zjeżdżanie z liny.
Evo tu imate.
Tutaj mamy wszystko. A.
A ci interese mate?
Co mamy?
E, interese za, za, za wycieczki.
Dobrze, poczytamy sobie.
A nie ma po polsku?
A nemamo po, imamo Polsku samo e, za, za ten Krk.
Nie ma po polsku.
Mhm. Jest coś po polsku.
K R K.
Mhm.
I to robicie całą wycieczkę tutaj?
Tak, na Krku, na vodospade Krka.
I jak, ile kosztuje taka wycieczka?
E, četiristo kuna od osobe, ali u tem cenima jest bilet za tem vodospade, tak.
czterysta. Aha.
Mhm.
I tam można się kąpać, czy nie można?
E, ne može.
Nie można, to tylko po...
Bila, bila, na, ima, ima tri lat, bila, e, tak.
Aha, no bo niszczyli wszystko pewnie ten, no.
Ak chcete, ak e, tu mate, tu mate wszystko, ak chcete, ja vam mogu, možemo umówiti.
Mhm. Mhm.
Dobra, to my sobie pooglądamy i y, damy znać.
Tak, tak.
Fajnie.
Dziękujemy, chwala.
Ništa.
Cześć.
Gostek mało przejrzysty jest.
To idziemy dalej.
A Józef potrafi ogarnąć temat.
Ojejku, ile tu jest ludzi. Tu jest cała knajpa. Naprawdę. Wow. A tu na każdym kroku jest.
A tam było do Maciek.
A, no tak.
A tu już wszystko sprzedają.
Mhm.
Lawenda.
Ulala. Mocna ta rakija. Sklepiki.
No ale tu z tej strony to bardzo fajnie jest.
Mhm. A to już wychodzimy stąd?
Nie wiem.
To już koniec.
A tu ochrona stoi.
A kakav meni svaki put?
Chcesz stanąć z nimi? <laughs>
Kupili ste syna.
Gdzie? Syn został, ochroniarze go zatrzymali. <laughs> Proszę, jaki tu pirat z prawdziwego zdarzenia.
A to prawdziwy pirat.
<laughs> Nie widać. O, macha do nas.
Halo kapitan!
<laughs>
Tu szybkie jedzenie. dwadzieścia kun.
Gdzie to pisze?
Tam dwadzieścia kun, trzydzieści sześć kun.
A jest.
Sandwich.
Tak, czyli taki burger trzydzieści pięć kun mniej więcej, a sandwich dwadzieścia pięć, a frytki czyli dwadzieścia pięć kun.
dwadzieścia pięć.
No, takie tańsze jedzenie.
O Tony!
Ale wychodzimy, ja nie chciałam wychodzić. A tu dotarliśmy do tego Tomiego naszego. Co teraz?
No teraz musimy zawrócić.
A,
Może do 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 Ale to przecież zepsuje nam się. A to była tak, to to.
tutaj pirat stoi i zaprasza. Wracamy tą samą drogą. Skończył. Bis! <laughs> Akurat włączyłam nagrywanie, skończył. Jeszcze raz. Poczekamy. Proszę bardzo. Ło, będzie muza. Yesterday, proszę Państwa. Skręcamy teraz w lewo. Zobaczymy, może dojdziemy do tego placu.
I tu wychodzimy na główną. <laughs> Ale coś nie tak. Chcieliśmy jeszcze w środku pochodzić. Prawda? Także chyba wejdziemy następną uliczką. Gdzie nasze dzieci? Zgubiliśmy dzieci w Omiszu. Hello! <laughs>
Jest bramka.
Standard. Tu jest jeszcze w prawo. Ale to chyba dojdziemy tam, gdzie byliśmy.
Tak.
Lody. Dla ochłody. Jeszcze weszliśmy na chwilę zobaczyć, jak tutaj wygląda. Wszędzie jedzą. Kolejna knajpka, a jak ładnie w środku.
Z winami. O, proszę. Pan tutaj smaży.
Pod Odrną. Kojarzy się z pod Odrą.
<laughs>
Pod Odrą.
No i tutaj dochodzimy do kolejnego rozgałęzienia. Teraz albo tu, albo tu.
Ruch duży.
A, bo wcześniej.
A, no tędy musimy iść.
O, widać kościółek.
A to aż tam jest zaparkowany ten do nurkowania.
Uważaj, bo tu już koniec. I można wpaść.
A to po schodach bym zszedł.
Tak, po schodach i przez wodę. O czym mówiłeś?
O tym do nurkowania ten podwodny tam aż jest. Ten czerwony.
Czerwony.
Mm.
To nurkowania. To jeszcze kawałek do naszego samochodu.
No już niedaleko.
Gdzie te dzieci?
Czy muszę coś zjeść.
Przeszliśmy samochód. Szukam. Schowali się. Ale się cieszą, bo nasz samochód tutaj stoi po prawej. Siema, siema. <laughs>
Ale
Kto się zorientował?
Alex.
Aleks. No to ładnie.
Ja zobaczę, że akcja nie ma.
<laughs> Akurat przed chwilką przyszedł komentarz od pani Elżbiety Popielarczyk z województwa śląskiego. Także pozdrawiamy serdecznie.
pozdrawiamy serdecznie.
Zapomniałeś dziękować.
Zdezorientowałem się.
Widziałem.
Bo tamten się pchał na nas, a myśmy mieli pierwszeństwo. Ludzie nie znają tych znaków od tego gościa.
Tak?
Mhm. To jest mój problem.
A ty znasz?
No pokazuję ci, tylko wystarczy, że ci pokazuję, kto ma jechać, a kto ma stać. A on pokazuje, że my mamy jechać, a tamten pcha się.
Max był w sklepie po jogurt i wodę. Wszędzie?
Fala!
dwadzieścia pięć kun. Wody już za dało.
Ale arbuza mamy, nie? Będziemy jeść.
Ale ja wszystkiego nie wziąłem.
A rakiję gdzie masz?
W aucie jest.
Mmm, pięknie wygląda.
Ładnie pachnie, ale mam kiepskiego noża do cienia.
Mhm, ale widać, że jest taki dojrzały aż. Bordowy. No Kusia, jedziesz z nami na plażę? Tak, na plażę dla psów jedziemy. Yeah, go, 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 go. Chodź, idziemy.
Ręcznik jest mocno.